Cześć. Cześć. Witaj. Pomyślałem w ten sposób Tobie wytłumaczyć ten indykator. Po instalacji powinieneś oczywiście zainstalować plik, folder danych, MQL5, indykator. I on się tu znajduje. Po instalacji już wiesz, jak go uruchomić. Wstaw wskaźniki, dostosuj i mamy indykator. Vasco indykator V22. To jest dla Ciebie po angielsku. Tu. Po lewej stronie mamy cały indykator. Na dole niebieskie jest S saldo, K kapitał, DD dostępny depozyt, P total rachunku, sell limit, to znaczy zajęte pozycje. Prawy róg pokazuje, ile czasu zostaje do wykonania świeczki z interwału powyżej. Tutaj na przykład M30.
Możemy schować te niebieskie dane, klikając tu po lewej stronie wysoko, klik, nie ma niebieskiego. Klik, jest niebieski. Oraz całą platformę zminimalizować. O, jest, nie ma. I odwrotnie. Jak funkcjonuje? Jeżeli na przykład chcemy FIBO, może inaczej. Po lewej stronie mamy segment, górna lewa część, F1. To znaczy FIBO model 1. F2, FIBO 2, F3, FIBO 3, F4, F5. FD oznacza kasacja zaznaczonego FIBO, wszystkie FIBO. E1, ekspansja, Fibonacci ekspansja, E2, E3, E4, E5. Fibonacci ekspansja E5. ED oznacza kasację, wszystkie ekspansje. R1, prostokąt. Prostokąty. R1, model niebieski. R2, model zielony. R3, model czerwony, pełny. R4, model niebieski, pełny. R5, model jasny, zielony, pełny. RD, kasacja, wszystkie prostokąty. T1, trójkąty. T1, T2, T3, T4, T5. TD, kasacja, wszystkie trójkąty. H1 oznacza formacja harmoniczna. H1, H2, H3, H4, H5. HD oznacza kasacja wszystkie formacji harmonicznych. C1, korekta. C1, C2, C3, C4, C5. CD oznacza kasację wszystkie korekty. Jeżeli ci przeszkadza ten blok informacyjny, klikamy minimalizacja. Widzisz, tu.
Prostokąty.
Jak to używamy? Jeżeli chcesz FIBO, bierzemy z platformy MetaTrader 5 i tylko MetaTrader 5. FIBO normalne, widzisz? I rysujemy FIBO. Klikamy, zaznaczamy. Widzisz? Zaznaczamy kropeczki. I wtedy wybieramy model FIBO z platformy po lewej stronie. Na przykład F1. Klikam. Widzisz? F1, 61,8 czerwone. Nawet ładnie trafiony. Lub F2 zielony. On pokazuje tylko FIBA powyżej 61,8. F3 pokazuje FIBA poniżej 61,8. F4 najgłówniejsze poziomy Fibonacci. F5 same zewnętrzne przede wszystkim. Widzisz. Jeżeli chcemy trójkąt, wybieramy trójkąta i go używamy. No, masz tutaj trójkąt. Zaznaczony kropkami. Wybieramy jaki trójkąt, na przykład niebieski, albo zielony, albo fiolet, albo taki, albo taki. Kasujemy stąd trójkąty. Tup.
Ekspansja. Jeżeli chcemy ekspansję, wybieramy E z MetaTrader ekspansja i rysujemy A, B, C. Zaznaczamy kropkami i wybieramy ekspansję, jaką chcemy. Niebieską, zieloną, następna, następna, o. Albo taka, różne mierzenia, widzisz, różne poziomy Fibonacci. Dlatego wybieramy. Kasujemy. E, D. Nie ma ekspansji. Prostokąty. Prostokąty. Wybieramy z MetaTrader 5 prostokąt i rysujemy ten prostokąt tutaj. On pełny jest. Dobra. Wybieramy niebieski R1. Mamy prostokąt taki. Mamy drugi prostokąt, pełny. Zaznaczamy kropkami, wybieramy zieleń. Następny prostokąt. Zaznaczamy kropkami, wybieramy R3, czerwień. Kasujemy wszystkie prostokąty. R, D. Harmonik. Jeżeli wyznaczasz harmonik, który jest formacja harmoniczna, dajmy na to, która wyznaczysz jako X, A, B, stop. Niech będzie nawet tak, może być tak. Tutaj mi brakuje coś. Dobra, okej. Dobrze. Jeżeli formacja wygląda tak, X, A, jeżeli formacja wygląda tak, X, A, B, B, C i przykładowo D. Usuwam.
Powinieneś tak wziąć Elliott, falę Elliotta E tutaj i zaznaczyć X, A, B, C, D. 5. Dać kropki, zaznaczyć dwa razy. I teraz już wybrać, jaką harmonię chcesz. H1, harmonia 1. Widzisz, niebieska. H5. No, trzeba zaznaczyć najpierw. No teraz już nie chcę. Dobra. Usuwamy harmonię, dobra, i zaczynamy od początku. Jeszcze raz, to znaczy od początku. Stop. Elliott. Jeżeli mamy X, A, B, C, D, zaznaczamy kropkami i wybieramy na przykład H4. Widzisz? Już masz. Formacja X, A, B, C, D, harmonik. Albo klikasz H5. Tutaj nie chciało. Dobra, moment i moment. Zobaczymy, czy tak się uda teraz. Nie udaje się, tak się nie uda. Raz się udało. Dobra. Jeżeli chcemy inny harmonik, powiedzmy, nie wiem, jakiś inny, powiedzmy X, A, B, C i D. I chcemy pełne. Tutaj są różne, na przykład niebieskie. O, widzisz niebieskie. Jakbym chciał jeszcze raz zrobić X, A, B, C, D i tutaj zaznaczę takie H1. No i spójrz, jaka fajna, zobacz, jaka fajna formacja harmoniczna. To samo dotyczy korekt, kasujemy. To samo dotyczy korekty. Jeżeli korekta zaznaczamy A, B, C, o, perfekcyjnie, perfekt. Widzimy korekta A, B, C, D. Chcemy ją zaznaczyć jako korektę.
Ponownie bierzemy Elliott, pach i robimy A, B, C, D i jeszcze jedna kropka. Tu. Zaznaczamy kropkami i wybieramy rodzaj korekty, na przykład niebieska C1. I mamy zaznaczoną korektę A, B, C, D, gdzie AB równa się CD. Dolny pasek na dole po prawej stronie oznacza, ile czasu zostaje do zamknięcia świeczki. Pozdrawiam Cię i życzę sukcesów.